Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, no pozwolisz, że nie zacznę od twoich skoków, a od skoków tego kogoś, kto właśnie wygrał. Kuba Wolny. Ogromny szacunek, pierwsze zwycięstwo w karierze. Co byś powiedział na temat właśnie takiego jego skoku?
No, skakał dzisiaj, zasłużył na zwycięstwo, brawo dla niego, bo skakał już ostatnio do, bardzo dobrze, także, także wielkie gratulacje dla Kuby.
No widać było, że wy wszyscy też się cieszycie z tego sukcesu, bo wiadomo, że to jest sukces indywidualny, a to też jest sukces całego teamu.
A tak, tak, no wiadomo, że każda wygrana ka- ko- kolegi, no to, to jest e, tak naprawdę nasza wygrana całej drużyny, także, także no cieszymy się wszyscy z tej, z tej, z tej wygranej Kuby. No i Dawid też na podium, trzeci chyba, nie?
A co byś powiedział o swoich skokach dzisiaj?
A, moje skoki. No, jutro, jutro też jest dzień, nie? <laughs>
Czyli taka bardziej wakacyjna forma jeszcze, czy, czy już wchodzisz na te najwyższe obroty powolutku?
No, jeszcze nie ma, nie ma takiego, <laughs> takiego fajnego czucia. No, myślę, że no, jeszcze jest, jest dużo do, do zrobienia, także, także no, też, też nie jest, nie jest źle, no bo e, jest nad czym pracować e, i myślę, że no, pomalutku, pomalutku tą formę trzeba szykować. Jeszcze do zimy sporo, no ale wiadomo, że jeszcze e, dużo pracy przed nami.
No wiadomo, że to jest sezon letni, ale no cieszy, że pomimo tych błędów popełnianych no są fajne punkty, no bo, no bo tak trzeba przyznać.
E, jak, jak?
Mówię, że pomimo tych popełnionych błędów, jeszcze jakiejś takiej formy wakacyjnej, no, no są naprawdę fajne punkty w twoim wykonaniu, niezły występ.
A, no pewnie, no, tragedii nie ma. Wiadomo, e, no, e, wiadomo, no, mogło być lepiej, no ale, ale gorzej też mogło być, <laughs> także, także jest, jest okej.
Najlepsi kibice na świecie niosą?
A no na pewno, na pewno. Fajnie, że kibice znowu mogą być, także, także to jest, e, to jest na pewno, na pewno bardzo pozytywnie, że, e, że możemy w końcu skakać z kibicami, bo to inna atmosfera.
Nie przestraszyliście się tej złej.